Znajdujemy się w Szkole Podstawowej numer dwa w Nowym Stawie. Ze mną jest Wiktoria Kostrzewska, która ma dziesięć lat. Wiktoria wzięła udział w konkursie Wycieczka na Marsa. Wiktoria, powiedz nam, co przedstawiała twoja praca?
Moja praca przedstawiała taki jakby wyśniony świat. No, na przykład ludzików różnych takich na Marsie.
Mhm. A powiedz nam jeszcze, bo technika, którą wykonana została praca, jest bardzo ciekawa i bardzo trudna. Opowiesz nam troszeczkę o technice, która nazywa się batik.
Tak, oczywiście. Pierw jest, wykonujemy szkic na tej pracy, potem zasłaniamy to batikiem, czyli że woskiem, potem maczamy w jak najjaśniejszych kolorach. No i potem coraz ciemniejsze, coraz ciemniejsze.
Wiktoria, co można wygrać w konkursie?
W konkursie można wygrać nagrodę multimedialną dla szkoły.
Wiktoria, życzymy Ci z całego serca, żeby Twoja praca zajęła pierwsze miejsce. Na Wiktorię można głosować do końca lutego. Zapraszamy serdecznie Państwa do głosowania na pracę Wiktorii.